Dzień dobry. Dzisiaj w zmianie nastawienia chcę Ci zaproponować, żebyśmy się skupili nad czymś niezmiernie ważnym. Mianowicie na tym, czy Ty chcesz nadal być wyrolowanym aktorem, czy chcesz być człowiekiem, który posiada osobowość. Każdy z nas właściwie jest przez system władzy nad naszym życiem od niemowlęctwa przygotowany do pełnienia ról. Lub wielu, lub jednej. Właściwie one się dzielą na dwie grupy, ale obydwie grupy są sztuczne. Jedna grupa ról to są role sługi, a druga grupa ról to są role pana. Obydwie te grupy należą do władzy, nie mają z człowiekiem nic wspólnego, ale taki nam się montuje system przekonań, że pełnimy albo jedną rolę, a właściwie tu jest cała grupa sługi, albo drugą rolę i tu też jest cała grupa pana. I tak, jeżeli się rozejrzysz dookoła, możesz się zorientować, że świat jest właśnie tak podzielony na takie dwie grupy. Co charakteryzuje grupę aktorów wyrolowanych, nazwę to lepiej tak, wyrolowanych, którzy pełnią rolę sługi? Rola sługi, najcięższa rola sługi to jest poświęcacz, czyli taki, który poświęca swoje życie dla jakiejś idei najczęściej, ale swoje życie, czyli bierze swoje życie i poświęca je dla jakiejś idei, którą mu zaproponowano, żeby to zrobił. Druga grupa sług to są martwiciele, martwi za życia. To są tacy, którym zaproponowano, żeby się przez całe życie martwili i umartwiali, cierpieli i narzekali, ponieważ oni nie mają w ogóle wyobrażenia, że mogą się zająć własną perspektywą i własnym rozwojem. Trzecia grupa sług to są ciężarowcy. To są tacy, których przekonano, że życie jest ciężkie. W związku z tym noszą ciężary ciężkie jak kamienie najczęściej, a czasem jeszcze cięższe, które zaproponowano im, żeby je nosili, więc są ciężarowcami, są nosicielami bardzo ciężkich, cudzych bagaży.
Kolejna rola z tych ról usługowych to jest taki, który jest wierny Panu, więc jest jego sługą na posługi. To można by było dzisiaj określić jako takim skrótem sprzedawczyk. To jest ktoś, kto się Panu sprzedaje, powtarza za Panem, tak jak on mówi, cytuje Pana, myśli myślami Pana, zgaduje Pana oczekiwania, zgaduje, jak spełnić jego marzenia, jak spełnić jego sny o wielkości, czy cokolwiek to jest. I wiernie mu służy, za co otrzymuje mniej lub więcej do życia. I kolejna rola spośród tych, którzy pełnią rolę, czyli zostali wyrolowani, to są ci, którym zaproponowano, żeby przetrwali. To znaczy, to są ci, którzy żyją po to, żeby przetrwać, tak jakby życie nie miało żadnych innych aspektów dla nich, tylko takie coś, jak mają wszyscy, co żyją blisko ziemi, przy samej ziemi, takie stworzenia, przetrwać. To znaczy, niczego nie mogą stworzyć, w ogóle sobie nie wyobrażają, że mogą cokolwiek stworzyć. Ich zadaniem jest przetrwać. I wreszcie spośród tych grup pełnionych ról są tacy, którzy mają zabagnione życie, ponieważ im wmontowano pogląd, że życie to bagno. W bagnie żyją płazy, gady, węże, żaby, kijanki i różne inne stworzenia. Człowiek nie. Ale jeśli ma pogląd, że życie to bagno, to żyje w bagnie i tworzy bagno, używając do tego swojej własnej inteligencji. I wreszcie w tej grupie sług jest najbardziej zniszczony gatunek wyrolowanych, mianowicie ofiary. Są to takie osoby, którym zaproponowano bardzo wcześnie, że mają być ofiarą losu, że mają naśladować ofiarę, że ofiara to jest coś bardzo szlachetnego. Cokolwiek, co by można było w tej grupie ról umieścić, ofiara czego, kogo, to się tutaj mieści. Tutaj jest najwięcej, w tej grupie jest najwięcej autoimmunologii, autoagresji, bo to wszystko się zamienia po to, cała inteligencja pracuje, podświadomość, cały umysł pracuje po to, żeby na pewno tą ofiarą zostać. To jest jedna grupa, nazwałam ją wyrolowanych. Ale druga grupa wyrolowanych nazywa się Pan.
Otóż pan został wyrolowany w taki sposób, że go przekonano bardzo wcześnie, że on musi być najlepszy, czyli jest uzależniony od rywalizacji, od niszczenia wszystkich innych, od tego, żeby nikt nie mógł być lepszy niż on, a najlepiej, najwyższe stanowisko w tej grupie to jest zbawca lub ktoś w tym rodzaju. Tak, taki pan, ho, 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 na wielkich włościach nie z tej ziemi. Inna grupa panów, tych, których wyrolowano, żeby byli panami, to jest grupa również najlepszych, którzy zostali jako najlepsi wytresowani w szkole. Są to tacy, którym wmówiono, że on musi być najlepszy spośród całej grupy, więc rywalizował z całą grupą. Miał świadectwo z czerwonym paskiem i ma do dzisiaj przymus że taki, że on musi być najlepszy, mieć świadectwo z czerwonym paskiem. Nigdy się nie rozwinął na bardziej dorosły i świadomy umysł. W związku z czym, że musi być tym najlepszym, mieć to świadectwo, to jest przymus, to jest uzależnienie od roli, nie jest w stanie się uczyć. Nikt z tych, którzy są panami, nie jest w stanie się uczyć. Czyli poznawać, czyli otwierać coś nowego, czyli tworzyć. To potrafi tylko ktoś, kto ma własną OSOBOWOŚĆ. Kto nie jest wyrolowaną rolą, tylko ma własną OSOBOWOŚĆ. I jeżeli chcesz pracować nad zmianą nastawienia, aby odzyskać swoją własną OSOBOWOŚĆ, to bardzo Cię serdecznie proszę, dużo już opowiedziałam o rolach, jesteś świadoma, jesteś świadom, jakie role Ty pełniłeś i pełnisz w życiu do tej pory. I gdybyś chciał mieć własną lub chciała mieć swoją własną OSOBOWOŚĆ człowieka, osoby, tak? OSOBOWOŚĆ jest od osoby, a osoba tu OSOBOWOŚĆ zawiera decyzyjność, godność, wierność sobie, kreatywność, odkrywczość, zainteresowanie, zainteresowanie sobą, zainteresowanie życiem, zainteresowanie innymi, zainteresowanie wiedzą, zainteresowanie swoimi zainteresowaniami również i pasjami również. Osoba taka jest niezwykle kreatywna. Ktoś, kto ma OSOBOWOŚĆ, jest niezwykle kreatywny, ponieważ on stwarza.
Stwarza wszystko to, co go otacza. On nie jest tłem, on nie odgrywa cudzej roli. Nie jest tymi, do których go przypisano. Jest wyjątkowy. A kreatywność również jest wyjątkowa. I takie osoby, tacy ludzie stwarzają perspektywy, tworzą innowacje, tworzą odkrycia i mają ogromny wpływ na rzeczywistość własną oraz innych. Jeśli nie poddają się rolom i tym mechanizmom sztucznym, które role tworzą. Bo nas ról nauczono we wczesnym dzieciństwie od niemowlęctwa, poczynając, wsadzając nas w system jako niemowlęta. Te role pełnili nasi przodkowie, lub podobne te role pełnili nasi rodzice. Te role pełnią ludzie w szkole, w przedszkolu, w szkole takie role pełnią ludzie w różnych środowiskach. Takimi rolami jesteśmy otoczeni, ale po to jest ludzka świadomość i po to jest kreatywność swoja własna i zgoda z sobą, żeby, jeżeli chcesz, móc z tego wyjść i zostać sobą, czyli osobowością. O takich ludziach się mówi, ten to ma charakter, ten to ma osobowość, ten to dochodzi, ten to ma osiągnięcia, ten to potrafi, ten, ten, ten. Tu jest jeszcze jeden element, niezmiernie ważny. Samodzielność, czyli trzeba pokonać lęk przed byciem samotnym, który mają wszyscy, którzy zostali wrobieni w rolę. Wszyscy mają strach przed czymś, co jest większe od nich. Wszyscy mają poczucie winy, wszyscy mają poczucie wstydu, wszyscy mają lęk przed samodzielnością, czyli lęk przed samotnością i wszyscy mają takie coś, co się mówi lepszy znane piekło niż nieznany raj, czyli lęk przed byciem odkrywcą świata. Ja uważam, że jest to nadzwyczaj interesujący temat. Dla mnie w każdym razie jest i ja z nim pracuję indywidualnie dla osób, które przychodzą po rozwiązania. Uczę tego również na kursach dekodyki. A teraz mam propozycję dla Ciebie, jak to możemy zrobić. Więc przede wszystkim ustaw tu, czyli po swojej prawej ręce, bo siedzisz naprzeciwko mnie, siebie jako osobowość. Czyli stwórz swój własny model samego siebie jako osoby godnej, twórczej, samodzielnej, autentycznej, żyjącej w zgodzie z sobą, która ma spokój wewnętrzny, dystans, świadomość, kim jest, odkrywczość i ciekawość taką samą, jaką miała w dzieciństwie, bo to przetrwało, to przynosimy sobą na świat, poczucie sensu swojego własnego życia, potrzebę spełniania się, czyli zainteresowania własnymi zainteresowaniami i potrzebę i poczucie szczęścia, bo w żadnej z tych ról tych szczęścia nie uświadczysz, chyba że po śmierci. A przecież to jest zabójstwo. A zatem, jeżeli to już masz po tej swojej prawej stronie, to zobacz, ile na ciebie jako osobowość wyjątkową, pamiętasz, co powiedziałam, szło do tej pory energii życiowej. Wyświetl sobie cyfry tu, ile do tej pory na to szło energii życiowej. I gdy już wiesz, to teraz sprawdź, na co szła reszta energii. Właśnie. I gdy już wiesz, na co szła reszta energii, to teraz ja ciebie proszę, zróbmy tak. Ja ci to proponuję. No to jest dosyć proste do zrobienia. Tu wyżej zobacz, ile osób z twojej rodziny i najbliższych przyjaciół przeznacza na takie samo coś energię życiową. Zobacz, jaka to jest liczba osób. Rodziny i najbliższych. Znajomych, przyjaciół. Jeśli ich masz. Zobacz, jaka jest liczba tych osób. Dalej, żeby zwiększyć horyzont i umiejętność obserwatora, wyświetl sobie, ile procent populacji polskiej używa tego, co ci wyszło. Na to kieruje energię. Jaki procent Polaków na to kieruje energię? Umysł to wie. Umysł wszystko wie. Znakomicie. Dlatego używamy jego potęgi. A teraz dodaj do tego informację, zobacz, ile osób na całej planecie, na całej kuli ziemskiej używa tego, czyli daje swoją energię życiową temu czemuś. Zobacz, jaki to jest procent na całej planecie, na całej Ziemi.
Ze 100%. Jaki to jest procent? Świetnie. I gdy to masz, możesz teraz z dystansu obserwatora zobaczyć, jak ci wszyscy ludzie się zachowują. Zobacz, czy oni są w świetle, czy oni są w mroku, czy oni zachowują się jak manekiny, czy oni się zachowują. Jak oni się w ogóle zachowują. Zobacz, jak oni się zachowują. Rozumiesz, co jest ważne? Zobacz, jak oni się zachowują. Świetnie, że to widzisz. I gdy to widzisz, jak oni się zachowują, zorientuj się, czemu oni się tak zachowują. Czy oni w coś wierzą? Być może jest tak, jak uważasz, że oni w to wierzą. Ale zadanie twoje polega na tym, żeby się dowiedzieć od siebie samego, jak ty byś ich nazwał lub nazwała. Co to za jedni? Jak byś ich nazwał? Kto to jest? Kręciołki, śmieciarze, kto to jest w ogóle? Jak byś nazwał tą całość? Co to za typ? Co to za mentalność? Co to za jedni? I to jest najważniejsze zadanie dla twojego umysłu. Gdy wiesz, co to za jedni, to ty z dystansu obserwatora możesz zdecydować, czy chcesz do nich należeć. A jeśli nie, to tutaj koło mnie na ziemi jest biały obrus czystych intencji. Możesz się skupić na sobie i wyjąć wszystko, co ci wmontowano, gdziekolwiek to jest, żebyś ty do nich należała, należał. Wyciągać to, przenosić to na biały obrus poza siebie z taką informacją, to nie jest moje, bo to jest prawda, to jest nabyte z zewnątrz, to z tobą nie ma nic wspólnego. Więc wyjmuj element po elemencie, rzucaj na ten biały obrus z informacją, to nie jest moje. Czy to jest w głowie, czy to jest w piersiach, czy to jest w brzuchu. To nie jest moje. Tak jak to widzisz lub tak jak to czujesz, spokojnie uwalniaj się od przynależności do tego typu zdeformowanej mentalności, a związanej z rolami. To nie jest moje, bo to nie ma z tobą nic wspólnego. To nie jest moje. I to nie jest moje.
I teraz zrób chwilę przerwy, żeby sobie uświadomić, ile procent ze 100 jeszcze energii im dajesz. Temu typowi ludzi, aby do nich przynależeć. Ile jeszcze procent ze 100 energii dajesz? I gdy to wiesz, poszukaj, gdzie jest przedmiot odpowiedzialny za to, że nadal dajesz energię. Chociaż to nie jest twoje. To nie jest twoje. To nie jest twoje. Więc uwalniaj się, aby odzyskać wolność bycia sobą. Sobą, osobowością. I oddawaj. Świetnie. Ten proces oddawania trwa tak długo, aż spojrzysz tam, a tam będzie czysto. Nie będzie nikogo. Nie będziesz tego w ogóle widział, czym nie będziesz miał, nie będziesz miała z tym kontaktu, bo to nie jest twoje. A energię przemieszczasz na to, co twoje. I zobacz teraz, ile masz energii tutaj, żeby być sobą, osobą godną, twórczą, zainteresowaną, z pasjami, odkrywczą, współpracującą z innymi ludźmi, zainteresowaną innymi ludźmi. Rozumiesz, bo w tych rolach jest przede wszystkim wrogość wobec ludzi. Ile już masz energii na byciu osobą ludzką? Rozumiesz? Wyjątkową, bo każdy człowiek jest wyjątkowy, ponieważ sens jego istnienia, czyli to, po co tu jest na ziemi, jest zawarty w jego duszy. A zatem każdy, kto ma kontakt z własną duszą, ma kontakt z sensem i jest wyjątkowy. Doprowadź to do 100%. Możemy ten akting rozbudować, jeżeli będzie taka potrzeba.
Ale wtedy napisz do mnie na YouTubie, co jeszcze jest potrzebne. I dopiero jak to zrobisz. Świetnie. I teraz, jeśli masz tutaj 100% dla siebie, na siebie, na swoją osobowość i możesz powiedzieć, ja jestem ja i to ma 100% autentyzmu, ja jestem ja, ty jesteś ty. On jest on. Gdy ma 100% autentyzmu, to mamy do zrobienia jeszcze pewne elementy. Po pierwsze, potrzebujesz się skontaktować z tymi, którzy są przeciwni, żebyś ty wiedział i był i żył jako osobowość, jako osoba wyjątkowa, jako kreator, jako odkrywca, jako ktoś, kto współdziała. Rozumiesz? Świat jest władzą zakażony, więc takich przeciwników możesz mieć tutaj ile tylko. Nie wiem, ilu ich masz, ale ilu ich masz, to w tobie jest coś, co do tej pory ich zasilało. A zatem zmieniaj świat przez siebie. Wyjmij to coś, co ich zasilało twoją energią życiową i dlatego są w twoim życiu obecni. Bo wszystko, co jest w twoim życiu obecne, jest zasilane twoją energią życiową. Jeżeli wyjmiesz to coś, co ich zasilało, to oni z twojego życia znikną, bo ty nie będziesz tego podtrzymywać. Dlatego się mówi, zacznij zmieniać świat od siebie. Tak? I teraz wyjmij to coś, co ich trzymało do tej pory i wyciągaj to tak długo i kładź na biały obrus, to nie jest moje, aż wszyscy przeciwnicy tego, że ty jesteś osobowością, osobą wyjątkową, jedyną, spójną, całą, twórczą, czyli kreatywną, otwartą, przyjazną, jasną. Wszyscy, którzy są przeciwnikami, znikną. I jeśli tak się stało, to ja Ci bardzo serdecznie gratuluję. I teraz proszę Cię o jeszcze jedno. Chodzi o mowę.
Usłysz, jaka jest mowa jednych przeciw drugim. Zobacz, usłysz, to się dzieje na naszych oczach, a my, czy na naszych uszach, wszystko jedno. A my potrzebujemy scalić siebie, swoje otoczenie w przyjaźni, w pokoju, w życiu, w rozwoju, tak? Żeby każdy mógł się rozwijać. Tak. Jak ma to w sobie, w zgodzie z sobą. Tak? Więc weź i zobacz, w ilu procentach ze 100 ty mówisz własną mową tą, a w ilu procentach ze 100 mówisz mową inną. I gdy już wiesz, to zorientuj się, czyją lub jaką mową mówiłeś do tej pory. I poszukaj, gdzie w sobie masz przedmiot za to odpowiedzialny, który powodował, że mówiłaś, mówiłeś obcą mową. I umieść go na obrusie. To nie moje. Z informacją to nie jest moje. Bo tak jest. I teraz dalej, sprawdzaj dalej. W ilu procentach ze 100 ty już możesz mówić swoją własną mową osoby, osobowości. Osoby, która jest osobowością. Jedyną. Jedyną w swoim rodzaju. Sprawdź, w ilu procentach możesz mówić swoją mową. Jeśli nie w 100, sprawdź, czyją jeszcze lub jaką mówiłeś, sięgając na zewnątrz do obcych wzorców i umieść to na obrusie. Z informacją to nie jest moje, aż będziesz mówić własną mową w 100%. Po mowie zajmij się językiem i sprawdź, w ilu procentach ze 100 ty możesz mówić własnym językiem. Człowiek, który jest osobą, ma swoją własną osobowość. Mówi językiem jasnym, wielobarwnym, komunikatywnym, przyjaznym, bogatym, metaforycznym, logicznym, zrozumiałym dla każdego lub prawie każdego. Więc sprawdź, ilu procentach ze 100 mówisz własnym językiem. Własny język nie posiada ocen. Oceny dowodzą niezrozumienia. Więc w ilu procentach mówisz własnym językiem i jeśli nie w 100, sprawdź czyim lub jakim i umieść to tutaj. To nie jest moje. I zobacz, w ilu procentach ze 100 ty już możesz mówić swoim własnym językiem. Osobowości. Ja jestem ja, autentycznym językiem.
Świetnie. I teraz, jeśli masz już 100%, to proszę Cię, zaproś tą osobę, osobowość swoją własną do siebie i powiedz, chodź, ty jesteś ja. I sprawdź jeszcze, czy jest w tobie, czy jest przed tobą, czy jest w części w tobie. Czyli czy jest coś wewnątrz, co ją od ciebie odpycha lub zajmuje jej miejsce, lub cię od niej oddziela. I gdyby tak było, to przyczyna również jest w tobie i trzeba ją wyjąć, bo takie różne pasożyty są w nas, jak wszystkie te informacje, to są informacje pasożytnicze, które ci, tobie, mnie, nam wyjadają energię życiową, żeby w ogóle istnieć, ale naszym kosztem. Więc proszę cię, wyjmij wszystkie blokady, umieść to tutaj, aż poczujesz, że ty jako osobowość, jako osoba, jako wyjątkowa osoba jesteś w sobie i sprawdź, co ci to otwiera w twojej drodze od teraz ku przyszłości. I jeżeli chcesz, to możesz nawet zobaczyć, dokąd cię to doprowadzi do końca roku, co osiągniesz dzięki temu, że ty wróciłaś, wróciłeś do siebie jako ty. I możesz o sobie powiedzieć, ja jestem ja. Bardzo się cieszę z tego spotkania. Cieszy mnie to, że mogliśmy to zrobić i że to zrobiliśmy. I bardzo Ci serdecznie dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia.